Szczęść Boże i ratuj się kto może, póki władza eurokołchozu rozciąga się nad Polską. Jak Państwo widzicie, Konfederacja Korony Polskiej nie od wczoraj stoi na stanowisku wolności, normalności, bezpieczeństwa Polaków. Jesteśmy dumni, że mamy w naszych szeregach, że mamy wśród naszych członków i współpracowników weteranów akcji w obronie polskiego rolnictwa. Wespół w zespół z Gabrielem Janowskim, tu w Warszawie, tam w Brukseli, eurodeputowani poprzednich, a mam nadzieję, że i następnych kadencji, Tomczak, Zapałowski, pani Marta Czech, rzecznik naszej partii, przecież na protesty przybywa własnym ciągnikiem, ponieważ jest rolnikiem na gospodarstwie rodzinnym. Włodzimierz Skalik na protestach z polskiej wsi rodem, na protestach rolniczych, od kiedy sprawuje mandat z Opolszczyzny, jest tam zawsze ramię w ramię z rolnikami. Roman Fritz, nasz minister spraw zagranicznych i ambasador pełnomocny Korony w zagranicznych stolicach, także staje po właściwej stronie, po stronie wolności, normalności, bezpieczeństwa. Jaka jest nasza polityka klimatyczna? Proszę Państwa, jaka jest polityka klimatyczna Konfederacji Korony Polskiej? Dobry klimat dla biznesu. To jest nasza polityka klimatyczna. Dobry klimat dla gospodarki, dobry klimat dla przedsiębiorczości, ze szczególnym uwzględnieniem polskiej przedsiębiorczości rolno-spożywczej, po to, żeby Polak u siebie na swoim mógł cieszyć się bezpieczeństwem także w wymiarze żywnościowym. No i prosty wniosek tutaj sformułowany na różne sposoby. Szanowni Państwo, tak jest, polexit. Tak jest, ratuj się kto może, precz z eurokomuną, Zielony Ład, Fit for 55. Jesteśmy przeciwnikami zamykania, zaorania i polskiego rolnictwa, i polskiego górnictwa, i jesteśmy przeciwnikami tych wszystkich księżycowych doktryn eurokołchozowych, bo nie chcemy przenosić Polski na księżyc. Ona tutaj jest, tysiącletnia tradycja naszej państwowości, dłuższe, głębsze jeszcze korzenie naszego narodu, projekt cywilizacyjny. Nie chcemy, żeby szczezł tak marnie i dlatego chcemy ratować, uwaga, nie tylko Polskę, ale i Europę przed eurokołchozem. Jeżeli Polska ma jakąś misję w tej dziedzinie na scenie dziejowej, to to jest właśnie ta misja. Ratujmy Europę, szanowni państwo, przed eurokołchozowymi komisarzami z Brukseli. Dziękujemy za uwagę. Pytań nie widzę, nie słyszę, bo dżentelmeni o faktach nie dyskutują. Do następnego razu. Z Panem Bogiem.